Stałam wtedy na skrzyżowaniu, w piątym miesiącu ciąży, z obolałym kręgosłupem i sercem roztrzaskanym na milion kawałków. I wtedy go zobaczyłam. Robert, ksiądz Robert, szedł z jakąś młodziutką dziewczyną. Ubrany po cywilnemu, trzymał ją za rękę. Całowali się, śmiali. Za chwilę weszli razem do hotelu. A ja? Ja byłam tą głupią, która nadal wierzyła, że zrezygnuje dla mnie z sutanny i zostaniemy rodziną. Wtedy przysięgłam. Jeśli nie chce być ojcem po dobroci, to będzie nim oficjalnie, na papierze, publicznie i już nic go nie uratuje. Jeśli kiedykolwiek poczułeś, jak to jest zostać zdradzonym, oszukanym i upokorzonym przez kogoś, komu ufałeś, kliknij suba, bo ta historia to nie tylko zemsta. To chirurgicznie precyzyjna sprawiedliwość i satysfakcja, która smakuje jak zimna stal. Mam na imię Kasia. Gdy to wszystko się wydarzyło, miałam dwadzieścia sześć lat. Żyłam w niewielkiej wsi, gdzie każdy wiedział o każdym wszystko. To nie było miejsca na sekrety. Co najwyżej na szeptane domysły, plotki i podszepty pod sklepem spożywczym. Nie byłam szczególnie religijna. Msze odprawiane przez starego, wiecznie sapiącego proboszcza z czasów mojego dzieciństwa były dla mnie bardziej obowiązkiem niż duchowe przeżycie. Nudziły mnie te kazania o ogniu piekielnym i grzechu. Mimo to chodziłam, jak każda porządna dziewczyna, głównie po to, żeby sąsiadki nie gadały, że jestem inna. Wszystko się zmieniło, gdy w naszej parafii pojawił się nowy ksiądz, Robert. Ksiądz, który pachniał szamponem, a nie kadzidłem. Młody, może trzydziestotrzyletni, wysoki, z niebieskimi oczami i łagodnym uśmiechem, który sprawiał, że starsze panie chichotały jak nastolatki. Zamiast mówić o grzechu, mówił o miłości, o pojednaniu, o ludzkich emocjach. I jego kazania były inne, żywe, nowoczesne. Cytował Rilke i Baczyńskiego. Mówił o samotności, o zdradzie, o potrzebie dotyku. Wszyscy siedzieli jak zaczarowani. A potem zaczęły się wycieczki dla parafian. Ogniska, wieczory z gitarą. Siadał z nami, pił piwo, z kobietami też. Nie miał tego dystansu, który zwykle otaczał duchownych. Śmiał się głośno, rozmawiał o filmach, słuchał Pink Floydów i dżemu. Był jakby za dobry, żeby był prawdziwy. Oczywiście wszyscy byli nim zachwyceni. No, prawie wszyscy. Stare dewotki kręciły nosem. Ale cała reszta? Zakochana, w tym ja. Choć na początku zupełnie nie zdawałam sobie z tego sprawy. W tamtym czasie miałam narzeczonego, Paweł.
Znaliśmy się od liceum, zawsze był tym dobrym chłopakiem. Nie pił, nie bił, nie zdradzał. Przynajmniej tak myślałam. Po maturze wyjechał do Irlandii, żeby zarobić na naszą przyszłość. Codzienne wiadomości, obietnice, ślub w planach. Wszystko jak z folderu o szczęśliwym życiu. Tyle, że z czasem wiadomości stawały się coraz rzadsze, coraz krótsze, coraz bardziej obojętne. Znikał mi z życia, a ja łudziłam się, że to tylko zmęczenie, presja pracy, rachunki, odpowiedzialność. W końcu zadzwonił, po dwóch latach, że wraca do Polski. Czekałam na niego jak głupia. Zrobiłam porządki w pokoju, kupiłam nową pościel, wypiekłam ulubione ciasto. Myślałam, że wróci mój Paweł, że zaczniemy nowe życie. Tyle, że on wrócił tylko na chwilę, po dokumenty, bo brał ślub z jakąś Irlandką. Pamiętam, jak siedział naprzeciwko mnie, zupełnie obojętny, jakby mnie nie znał, jakbym nie istniała. Przepraszam, Kasiu, ale tak wyszło. Chciałem ci powiedzieć wcześniej, ale nie wiedziałem jak. Nie wiedziałam, co powiedzieć. Czułam się, jakby ktoś włożył mi rękę do klatki piersiowej i wyrwał serce. Bez słowa, bez znieczulenia. Wyszedł. A ja siedziałam przy stole wśród jego ulubionego ciasta i świeżej pościeli i nie byłam w stanie nawet płakać. Nie miałam komu się wyżalić. Mama, chłodna, surowa, uważała, że jak facet odchodzi, to znaczy, że sama na to zasłużyłam. Koleżanki nie były moimi przyjaciółkami, raczej rywalkami, gotowymi zaraz rozesłać moje nieszczęście po całej wsi. Więc poszłam tam, gdzie czułam się ostatnio najlepiej, na plebanię, wieczorem, z duszą na ramieniu. Robert otworzył drzwi w zwykłym t-shircie, pachniał herbatą i czymś cytrusowym. Nie powiedziałam dzień dobry, po prostu się rozpłakałam. On nie mówił nic, przytulił mnie. Jego ramiona były mocne i ciepłe. Pachniał jak facet, nie jak ksiądz. Rozmawialiśmy długo, o wszystkim. O Pawle, o zawodzie, o samotności. Słuchał, nie przerywał. Gdy wychodziłam, powiedział tylko: zawsze możesz tu wrócić, zawsze. Wtedy jeszcze nic się nie wydarzyło, ale wróciłam. Wróciłam na plebanię trzy dni później. Wymyśliłam byle pretekst, że trzeba rozplanować wolontariat przy dożynkach. Robert otworzył mi drzwi i od razu się uśmiechnął. Ale ten uśmiech nie był już taki sam. Był jakby bardziej osobisty, ciepły, uważny. Zaprosił mnie do środka. Piliśmy herbatę, śmialiśmy się, słuchaliśmy starego albumu S D M. Gdzieś między dźwiękami i słowami ciszy poczułam to. Jego wzrok na moich dłoniach, na włosach, na dekolcie. Nie musiał nic mówić. Wiedziałam, że wie. Od tamtego dnia nie mogłam przestać o nim myśleć. Zrwałam się rano na mszę, chociaż wcześniej budzik mnie nie ruszał. Przechodziłam obok plebanii nawet wtedy, gdy nie miałam po co. Szukałam jego głosu, jego kroków, jakby moje ciało już wiedziało, że coś się wydarzy. Walczyłam z tym uczuciem. Naprawdę próbowałam. Modliłam się o zapomnienie, o ulgę, o cokolwiek,
Ale modlitwy odbijały się od sufitu. Robert był wszędzie. W moich snach, w myślach, w głodzie, który nie dawał się zaspokoić. A potem zadzwonił. Kasiu, powiedział. Wpadniesz wieczorem? Musimy przejrzeć plan zajęć na lato. Coś mi się nie zgadza. Wiedziałam, że kłamie. Wiedział, że ja wiem. A mimo to przytaknęłam. Zrobiłam sobie delikatny makijaż, włożyłam koronkową bieliznę, której nigdy nie nosiłam na co dzień i poszłam. Pamiętam, że otworzył mi drzwi i spojrzał na mnie tak, jakby właśnie przyszło do niego zbawienie i grzech jednocześnie. Nie powiedział nic. Zamknął drzwi. Pociągnął mnie do siebie. Najpierw całował nieśmiało, a potem łapczywie. Jakby to on przez cały ten czas cierpiał. Jakby to on walczył z czymś większym niż sumienie. Nie zatrzymałam go. Nie zapytałam, czy powinienem. Po prostu dałam się poprowadzić. I zgrzeszyłam. Po czym płakałam, naga, zawinięta w jego prześcieradło. Nie mogłam spojrzeć mu w oczy. To się nie powinno było wydarzyć. Szepnęłam. Dlaczego? Zapytał spokojnie. Przecież nie zrobiliśmy niczego złego, tylko byliśmy ludźmi.
Chciałam wybiec, uciec, schować się, ale nie zrobiłam tego. A kilka dni później wróciłam. Spotykaliśmy się potajemnie, raz na tydzień, potem dwa, potem częściej. Czasem u niego, gdy był sam, czasem u mnie, gdy rodziców nie było w domu. Znał każdy centymetr mojego ciała, każdą bliznę na mojej duszy i ja znałam jego, jego niepewność, lęk. To jak w nocy ściskał krzyżyk na piersi, jakby próbował przekonać samego siebie, że jeszcze ma wiarę. A potem zakładał sutannę i szedł na mszę z twarzą spokojną, skupioną i jakby nigdy nic. Tego nie mogłam znieść najbardziej. Ja, drżąca, z rozmazanym tuszem, z grzechem wypalonym pod skórą, on, kapłan, święty, czysty. Czy tu się mnie wstydzisz? Zapytałam raz. Nie, skarbie, wstydzę się siebie. Nie mówił o przyszłości, nie skławał obietnic, ale kiedy patrzył mi w oczy i mówił, jesteś wyjątkowa, Kasiu, nikt mnie tak nie rozumie jak ty, wierzyłam. Wierzyłam, że może zrezygnuje z kapłaństwa. Przecież są tacy księża. Wychodzą z sutanny i żyją normalnie, z kobietami, z dziećmi. Dlaczego miałoby nie być nas? Mijały miesiące. Nasz związek przypominał jazdę na kolejce bez hamulców. Euforia? Strach. Euforia? Wyrzuty sumienia. Ale potem przyszedł dzień, który wszystko zmienił. Spóźnił mi się okres. Najpierw kilka dni, potem tydzień, potem dwa. Robiłam test. Jeden, drugi, trzeci. Wszystkie pozytywne. Nie wierzyłam. Pojechałam do ginekologa do miasta.
Dziesiąty tydzień, powiedziała lekarka z uśmiechem. Serduszko bije jak dzwon. Nie pamiętam, jak wyszłam z gabinetu. Siedziałam na plastikowym krześle w poczekalni i czułam, jak moje życie rozpada się na części. Dziecko księdza.
Zadzwoniłam do niego tego samego dnia. Powiedziałam, że musimy się spotkać. Był spięty, nerwowy. Wiedział, albo się domyślał. Spotkaliśmy się na plebanii. Powiedziałam mu wszystko, a on zbladł. To niemożliwe, rzucił od razu. Przecież, przecież brałaś tabletki. Robert, to się dzieje naprawdę. Jestem w dziesiątym tygodniu. Zamilkł. Chodził po pokoju jak zwierzę w klatce. Ostatecznie powiedział tylko: nikt nie może się dowiedzieć, rozumiesz? Potrzebuję czasu, żeby to przemyśleć. Proszę cię, nie mów nikomu. Zgodziłam się. Byłam głupia, naiwna. Wciąż miałam nadzieję, że dojrzeje, że stanie na wysokości zadania, ale on zniknął. Ciąża rosła, brzuch stawał się coraz bardziej widoczny, a wraz z nim spojrzenia, te pełne pogardy, te pełne ciekawości i te, które uciekały w bok, jakby patrzenie na mnie mogło sprofanować. Wieś aż huczara od plotek. Wpadła z jakimś obcym, pewnie z miasta, z dyskoteki, albo z tym Irlandczykiem, co ją rzucił. Też niezła historia. Nikt nie znał prawdy i nikt jej nie chciał znać. Ojciec powiedział, że powinnam się wyprowadzić, że hańbię ich imię. Mama, choć mniej surowa, zamilkła. W domu zrobiło się cicho, zimno, wrogie ściany, wrogie spojrzenia. Tylko pies, stary Bazyl, kładł łeb na moim kolanie, gdy płakałam w nocy. A Robert
Nie pozwolił mi przychodzić na plebanię. Nie chciał, żebym się pokazywała. Ludzie łączą fakty. Masz brzuch, bywasz u mnie. Mówił, jakby to wszystko było moją winą. Nie chcę, żeby mi ktoś zarzucił coś nieodpowiedniego. Poczekaj w domu. Cicho, cicho. Jakby moja ciąża była wstydem, jakby dziecko, które nosiłam, było karą. Wciąż wierzyłam, że zmieni zdanie, że zadzwoni, że powie: kocham cię, robimy to razem, zrzucam sutannę, zaczynamy życie. Ale on milczał. Do czasu. Piąty miesiąc ciąży, wizyty u lekarza, kopnięcia, skurcze. Zaczynałam czuć więź z istotą w sobie, z moim synkiem, bo to miał być chłopiec. Już wiedziałam. Tamtego dnia byłam w mieście na kontroli. Stałam na skrzyżowaniu, czekając na zielone światło. I wtedy go zobaczyłam. Roberta. Nie w sutannie, nie z Biblią, nie z różańcem. W dżinsach, czarnej kurtce, uśmiechnięty. Trzymał za rękę młodą dziewczynę, może dziewiętnaście lat, śliczną, zadbaną, z tipsami i blond falą. Śmiali się, zatrzymywali się, całowali. Weszli razem do hotelu. Nie wiem, jak długo tam stałam. Czułam, że moje serce przestaje bić, że nogi się uginają, że coś się we mnie łamie, coś ostatecznego. To nie była zdrada, to było coś więcej. To było zniszczenie resztek nadziei. Wieczorem po mszy czekałam na niego przed plebanią. Wyszedł, był zaskoczony, że mnie widzi. Zmarszczył brwi. Co tu robisz? Przecież mówiłem, żebyś nie przychodziła. Musimy porozmawiać, powiedziałam.
Moja dłonie się trzęsły, brzuch bolał, ale nie od dziecka, od furii. Wpuścił mnie do środka. Widziałam cię dzisiaj w mieście z tą dziewczyną. Wchodziliście do hotelu, powiedziałam od razu. Nie zaprzeczył. Nie próbował kłamać. I co z tego? Rzucił. Co z tego? Zadrżałam. Jesteś ojcem mojego dziecka, zostawiłeś mnie, wyrzuciłeś z życia, a sam bawisz się z jakąś panienką?
Wzruszył ramionami. Kasia, nie obiecywałem ci niczego. To ty się wkręciłaś. Myślałaś, że się dla ciebie poświęcę? Że rzucę sutannę? Serio? Nasze dziecko. Przecież ono nie jest niczemu winne. Dziecko? Jakie dziecko? Uśmiechnął się chłodno. Masz brzuch? Okej, ale kto powiedział, że to moje? Może to Paweł albo jakiś inny kochanek. Zatkało mnie. Nie wierzysz, że to twoje? Nawet jakbym wierzył, powiedział zimno. To i tak nie zamierzam się przyznawać. Ludzie mnie tu szanują. Nikt ci nie uwierzy. Jesteś tylko zgorzkniałą, samotną dziewczyną, która zaszła w ciążę i teraz szuka kogoś, kto weźmie odpowiedzialność. Ale nie ja. Nie licz na to. Oparłam się o ścianę. Serce waliło mi jak młot. Powiem wszystkim, każdemu. Powiem na głos, że to twoje dziecko. <laughs> Proszę bardzo, parsknął. Mów! Wiesz, co się wtedy stanie? Oni cię zniszczą. Oni mnie kochają. Tobą pogardzają. Uznają, że chcesz mnie wrobić, że zmyślasz. Jak myślisz, komu uwierzą? Miał rację. I to było najgorsze. Wybiegłam, do domu wróciłam ledwo żywa, roztrzęsiona. Serce mi łomotało. Dziecko w brzuchu też. W nocy zmydlałam. Mama wezwała pogotowie. W szpitalu powiedzieli, że mam skurcze, że ciąża jest zagrożona, że muszę zostać do porodu, bo inaczej mogę stracić dziecko. Płakałam, pragnęłam umrzeć. Myślałam, że nie dam rady. Leżałam na oddziale z inną kobietą. Gabrysia, rówieśniczka, w ciąży po dwóch poronieniach. Miała rodzinę, odwiedzali ją codziennie. Mąż, teściowa, brat. Przynosili jedzenie, kwiaty. Byli dla niej. Ja nie miałam nikogo. Któregoś dnia nie wytrzymałam. Płakałam jak dziecko, a ona, zamiast się odwrócić, usiadła przy moim łóżku i powiedziała: powiedz mi, co się dzieje. Może razem coś wymyślimy. I wtedy wszystko z siebie wyrzuciłam. Robercie, o zdradzie, o tym, jak mnie traktował, o dziecku, o tym, że nie mam siły walczyć, o tym, że jestem nikim. Gabrysia słuchała, zaciskała pięści, a potem powiedziała tylko jedno zdanie, które zmieniło wszystko. Nie pozwól mu tego tak zostawić. Jeśli nie chce być ojcem z serca, to będzie ojcem z obowiązku. Wymusisz to.
Badaniami D N A. Badanie D N A, powtórzyłam jakby bez sensu. Ale przecież on się nigdy na to nie zgodzi. Gabrysia uśmiechnęła się pod nosem. Zbyt dobrze znała życie. Nie potrzebujesz jego zgody. Są laboratoria, które robią testy bez udziału ojca. Wystarczy włos, ślina, cokolwiek z jego D N A. Patrzyłam na nią zdumona. Miałam wrażenie, że nagle pokazuje mi tajne wejście do świata, w którym kobiety nie muszą być bezbronne, w którym sprawiedliwość nie zależy od tego, kto nosi sutannę, a kto nosi wstyd. Popatrz, dodała, sięgając po laptopa. Tu, laboratorium w mieście, tylko trzeba zapłacić z góry. Spojrzałam na saldo mojego konta, prawie puste. Przypomniałam sobie pierścionki po babci, złote, jeszcze z P R L u, w pudełku po starych lekach. Czasem myślałam, że przekażę je córce, ale teraz miałam ważniejszą sprawę. Przez kolejne tygodnie w szpitalu obiecywałam sobie jedno. Nie pozwolę, by moje dziecko było traktowane jak błąd, jak niewygodne następstwo grzechu. Będzie miało imię, prawa i ojca, choćby na papierze. Gabrysia urodziła pierwsza dziewczynkę. Płakała ze szczęścia. Widziałam jej męża całującego jej czoło, rodzinę ściskającą się ze łzami.
Ja rodziłam dzień później, samotnie, w ciszy. Mój synek, Adaś, był malutki, ale silny. Przystawiony do piersi od razu zaczął ssać. Płakałam, patrząc na niego. Nie z bólu, z dumy i z przerażenia, że muszę go chronić. Sama. Dwa tygodnie później byłam już w domu. Rodzice byli raczej neutralni. Ojciec wciąż ze mną nie rozmawiał, ale nie wyganiał. Mama pomagała przy kąpaniu. Wtedy zaczęłam działać. Zadzwoniłam do Roberta. Nie odebrał. Wysłałam es em es a. Bez odpowiedzi. Postanowiłam pójść na plebanię. Otworzył mi niechętnie. Spojrzał na dziecko i od razu cofnął się o krok. Co ty tu robisz? Syknął. Mówiłem, żebyś się trzymała z daleka. Chcę porozmawiać. Po ludzku. O naszym synu. To nie mój syn. Warknął. I nie zamierzam tego dziecka chrzcić. Z grzechu zrodzone, z grzechu umrze. Zgubiłaś się, Kasiu. Odbierasz łaskę Bożą. To już nie był ten sam człowiek. Nie ten ciepły, wyrozumiały ksiądz. Teraz widziałam w jego oczach strach i pogardę. I arogancję człowieka, który wie, że system zawsze stanie po jego stronie. Ale ja miałam plan.
Zbliżając się do niego, niby z rozpaczliwym błaganiem, przytuliłam się i jednym ruchem zerwałam mu kilka włosów z ramienia sutanny.
Uśmiechnął się z pogardą. Czego ty jeszcze ode mnie chcesz? Prawdy, odpowiedziałam cicho. Tylko tyle. Wróciłam do domu, zamknęłam włosy w plastikowym woreczku i pojechałam do miasta. Sprzedałam babcine pierścionki u jubilera. W laboratorium wszystko poszło szybko. Poprosili o ślinę dziecka i włosy potencjalnego ojca. Po tygodniu miałam wynik. Otworzyłam kopertę w autobusie. Trzymałam Adasia na kolanach. dziewięćdziesiąt dziewięć przecinek osiem procent prawdopodobieństwa. Robert B., biologiczny ojciec. Zadrżałam.
Ścisnęłam dziecko mocniej. To był mój oręż, mój dowód, moje zwycięstwo. Ale jeszcze nie koniec. Wróciłam do domu, zrobiłam piętnaście kopii dokumentu, prawdziwej, pieczętowanej wersji z laboratorium. Zrobiłam też zdjęcie i nagłówki. Napisałam: oto kto jest ojcem mojego dziecka, ksiądz Robert B. Wynik testu D N A. Rano ruszyłam w trasę.
Na drzwiach sklepu, na płocie kościoła, na przystanku autobusowym, na tablicy ogłoszeń, na drzwiach kościoła. Wszystko przyklejone przezroczystą taśmą. Wróciłam do domu i czekałam. Wieś eksplodowała. Ludzie stali w grupkach, krzyczeli, czytali. Zdjęcia krążyły po Facebooku. To niemożliwe. Ona sfabrykowała dokument. On? On? Robert? Zawsze był za miły, mówiłam! Do końca dnia przyszło do mnie kilkoro ludzi. Niektórzy płakali, inni krzyczeli. Ktoś nawet napluł mi pod nogi. Ale nie uciekłam. Stałam prosto, z dzieckiem w ramionach. Wieczorem przed moim domem stanął samochód z czarnymi szybami, z plebanii.
Czarny samochód zatrzymał się cicho. Drzwi się otworzyły. Wysiadł z niego nie Robert, ale starszy mężczyzna w sutannie. Zmierzył mnie chłodnym wzrokiem. Za nim wyszło jeszcze dwóch, wszyscy duchowni. Jeden z nich wyjął kartkę i zapytał: Katarzyna D? Skinęłam głową. Adaś spał w moich ramionach, jego ciałko przytulone do mojego serca. Przyszliśmy porozmawiać o sytuacji. Nie zaprosili mnie na plebanię, nie do kancelarii. Chcieli, żebym wsiadła do samochodu. Powiedziałam, że z dzieckiem nie pojadę nigdzie. Albo rozmawiamy tu, albo wcale. Po krótkim milczeniu zgodzili się. Usiedliśmy przy moim kuchennym stole. Przy stole, przy którym nie tak dawno ojciec rzucał mi w twarz. Zrujnowałaś nam życie! Starszy ksiądz wyjął dokumenty, przeczytał na głos wynik badań D N A. Jest pani pewna, że chce to ciągnąć dalej? Zapytał. Proszę pomyśleć o dziecku, o sobie, o swoim nazwisku, o reputacji. Zacisnęłam dłonie. Już nie mam reputacji, ale mam syna i nie pozwolę, by wyrósł z piętnem bękarta. Odpowiedział coś jeszcze, ale nie słuchałam. Wpatrywałam się w ich dłonie. Dłonie, które miały błogosławić, a teraz służyły do zamiatania brudu pod dywan. W końcu padło to, czego się spodziewałam.
Kościół nie zamierza uznać ojcostwa, ale możemy zaproponować ugodę. Poprosiłam o konkrety. Ksiądz Robert zostanie przeniesiony do innej parafii. Tymczasowo odosobniony. Nie będzie kontaktu z parafianami. I in? Zapytałam zimno. Co z dzieckiem? Starszy duchowny spojrzał mi prosto w oczy, już bez masek. Kościół może wypłacać miesięczną kwotę alimentacyjną, oficjalnie darowizna dla matki samotnie wychowującej dziecko, ale bez nazwisk, bez rozgłosu. A ojciec przyzna się publicznie? Nie, odparł od razu. Na to nie możemy pozwolić, ale może się pani udać do sądu, jeśli pani woli. Tylko wtedy my również podejmiemy kroki prawne. To była próba zastraszenia, ubrana w garnitur kompromisu. Ale ja już nie byłam tą samą dziewczyną, która płakała w ramionach księdza.
Spojrzałam na Adasia. Nie chodzi mi o zemstę, powiedziałam. Chcę tylko sprawiedliwości. Jeśli wy nie możecie mi jej dać, znajdę ją gdzie indziej. Wyszli bez słowa. Następnego dnia pieniądze były na moim koncie. Niedużo, ale wystarczająco, by opłacić rachunki, kupić pieluchy, mleko, leki. Nie podpisywałam niczego, żadnego papieru o milczeniu. Nie musiałam. Oni wiedzieli, że mają coś do stracenia. Robert zniknął. Podobno trafił do zamkniętego klasztoru na południu, bez kontaktu ze światem zewnętrznym. Niektórzy parafianie twierdzili, że to niesprawiedliwe, że dziewucha go zniszczyła, że mężczyzna też ma prawo się pomylić. Ale byli i tacy, którzy stawali po mojej stronie. Zostawiali pod drzwiami ubranka, zostawiali karteczki. Dobrze zrobiłaś. Jedna starsza pani, wcześniej największa dewotka, kiedyś przyniosła rosół i tylko szepnęła: Pan Bóg cię widzi. I wie, że miałaś rację. Minął rok. Adaś chodził, mówił, wołał „Mama!” z takim entuzjazmem, że serce mi pękało z miłości. Wieś już nie wrzała. Plotki się znudziły, życie toczyło się dalej. Ale ja wiedziałam jedno. Nie chcę, żeby moje dziecko dorastało tutaj, w miejscu, gdzie grzech waży więcej niż krzywda, gdzie ksiądz może wszystko, a dziewczyna nic. Ciotka z Pomorza zaprosiła mnie do siebie. Miałam mały pensjonat nad morzem. Potrzebowała pomocy w kuchni i recepcji. Spakowałam walizkę. Zostawiłam wszystko. Zostawiłam przeszłość. Dziś mieszkam z Adasiem w spokojnym miasteczku. Mam pracę, znajomych. Moje dziecko ma dzieciństwo, jakiego ja nigdy nie miałam. Robert? Nie wiem, gdzie jest. Nie interesuje mnie to, ale wiem jedno. Miałam rację, że walczyłam, bo karma wraca. Zawsze. Jeśli dotarłeś aż tutaj, dziękuję. Ta historia wydarzyła się naprawdę i pokazuje, że nie trzeba być nikim szczególnym, żeby walczyć o swoje. Wystarczy być matką i nie pozwolić, by ktoś zniszczył twoje dziecko tylko dlatego, że sam nie umiał dorosnąć do konsekwencji swoich czynów. Jeśli ten film cię poruszył, zostaw suba, łapkę i komentarz. Podziel się tą historią, może komuś da odwagę, bo czasem prawda ma tylko jedno imię i jedno D N A.